Kwestia Szlezwiku Holsztyna po traktacie wersalskim, tak brzmi <clears throat> tytuł wykładu. Ten herb Szlezwiku Holsztyna przetrwał do dnia dzisiejszego, składa się <clears throat> z herbu Szlezwiku po lewej naszej stronie tych dwóch błękitnych lwów i Holsztynu, to jest przedstawiona symbolika pokrzywy jako znaku heraldycznego. No, tylko tak gwoli wyjaśnienia. Szlezwik leży na północ od Holsztynu. Obydwa regiony, obydwie krainy historyczne, geograficzne dzielą dwie rzeki, Eider i Königsau. I na początku XX wieku, kiedy jest dla nas interesujący, był i kulturowym, i etnicznym metysażem. Od średniowiecza Szlezwik należał jako lenno do Królestwa Danii. Ta północna część w ramach Cesarstwa Niemieckiego II Rzeszy jest prezentowana na zdjęciu. Ale pod różnymi dynastiami próbował Szlezwik tę zależność lenną zerwać. Kiedy Bismarck pięścią i żelazem zjednoczył Niemcy i podgrzał ten nacjonalistyczny furor z hasłem Wielkich Niemiec, no to do spółki z Austrią zajął Szlezwik i Holstein, a po zwycięskiej wojnie w 1966 roku Prusy przejęły austriacki Holstein i utworzyły właśnie to, co obserwujemy na tym zdjęciu, jedną prowincję, Szlezwik-Holstein, wcieloną automatycznie do Prus. I przez ten okres, tych 50 lat, które dzieliły zjednoczenie Niemiec od wybuchu I wojny światowej, Niemcy prowadziły analogiczną jak w Poznańskim, prawie taką samą jak w Alzacji, politykę germanizacji.
Czyli głównie przez zniemczenie szkół. Duńczykom odebrano szkoły, głównie szkoły wyznaniowe, no bo religia także i w przypadku Duńczyków była tą taką podstawą ich tożsamości. Ale w ten sposób, jak Niemcy przycisnęli tę presję germanizacyjną, no to otworzyła się otwarta autostrada do konfliktu narodowościowego. Przy czym Duńczycy przez te 50 lat, które <clears throat> upłynęły do wybuchu I wojny światowej, zachowali, pomimo tego germanizacyjnego buta, zachowali swoją tożsamość narodową. Z chwilą, kiedy wybuchła I wojna światowa, czołowi duńscy nacjonaliści zostali aresztowani, internowani, a pomimo, że Dania, jak wiadomo, nie przystąpiła do I wojny światowej. Ta zbliżająca się klęska Niemców w I wojnie światowej ośmieliła Duńczyków, znaczy polityków duńskich i w Szlezwiku, i w Kopenhadze do politycznych wystąpień. Iskrą dla nich stało się oczywiście wystąpienie Wilsona i to sformułowanie o samostanowieniu narodów. I w Wersalu uczyniono temu zadość. Artykuł 109 Traktatu Wersalskiego brzmiał jednoznacznie. Granicą między Niemcami a Danią określi się zgodnie z życzeniem tamtejszej ludności. To był słabo zaludniony teren. 182 tysiące mieszkańców musiało zadecydować o przynależności Szlezwiku i Holsztynu do Niemiec albo do Danii. Plebiscyt wyznaczono najpierw na 10 lutego lutego 20 roku dla północnej części, czyli dla Szlezwiku, a dla Holsztynu miesiąc później. Przy czym północna część głosowała w całości. Natomiast to drugie głosowanie, ono przebiegało powiatami. No, oczywiście zgodnie z ideą Traktatu Wersalskiego i w ogóle tego aksjologicznego założenia Wilsona, miało to uśmierzyć potencjał konfliktu. Stało się wręcz przeciwnie, bo plebiscyt, podobnie jak w Polsce na <clears throat> Górnym Śląsku, tylko podgrzał temperaturę sporu i tę niemiecko-duńską konfrontację.
Projekt traktatu w Wersalu przyjęto w Niemczech na stojąco, właściwie niczym sól rozsypaną na otwartą ranę. Przewaga Duńczyków w rejonie północy zapowiadała przegrane referendum. To poproszę o właśnie. To jest to <clears throat> zdjęcie, które pokazuje w tych właśnie najbardziej krwistych czerwonych plamach od 90 do 100% ludności <clears throat> duńskiej. 10 maja 19 roku, czyli półtora miesiąca przed przyjęciem w Paryżu traktatu, przetoczyła się przez Szlezwik-Holstein fala niemieckich demonstracji. Do największej doszło w symbolicznym miejscu Knivsberg. To jest takie 97-metrowe wzgórze na północy Szlezwiku z imponującą panoramą na całe Morze Bałtyckie, które jeszcze cieszyło się kultem religijnym w pogańskich czasach. Idealne miejsce, by w 1901 roku postawić wieżę Bismarckowi. Wieża Bismarcka to był ten fenomen, który wyeruptował na początku XX wieku, kiedy Niemcy pokryły się tymi wieżami, wielkimi wieżami, takimi monumentalnymi wieżami Bismarcka, mającymi wyrazić tę imperialną, ale i kulturową dominację Niemiec w tym rejonie Europy. Tam w tym Knivsberg na cokole wyryto napis, który mówił: nigdy nie można podzielić Szlezwiku. To był taki rekurs do traktatu z XV wieku, kiedy faktycznie szlachta duńska wymogła na królu Chrystianie niepodzielność Szlezwiku. I ten napis był wyryty w kamieniu właśnie na tej statule Bismarcka. Może poproszę <clears throat> o kolejne zdjęcie. To jest właśnie ten pomnik wykuty w kamieniu. Sama statua Bismarcka miała 7,5 metra oczywiście z kamienia. Tam jeszcze widniał był wyryty drugi napis, który nawiązywał bezpośrednio do słów Bismarcka, odnoszących się bezpośrednio do zwycięskiej wojny z Danią w 1866 roku. My, Niemcy, nie boimy się na świecie niczego, z wyjątkiem Boga.
Przed tym referendum oczywiście gazety niemieckie antycypowały porażkę Niemców, no i stylizowały tę swoją retorykę na hasło pożegnania z niemiecką Marchią Północną. Pomstowano oczywiście na te wszystkie duńskie żądze celujące w rozczłonkowanie kraju, czyli godzące nożem w serce w ten właśnie zapis tkwiący na statule Bismarcka. Ale jednocześnie przezorni Niemcy zaczęli tę statuę rozbierać, żeby nie uległa oczywiście po przegranym referendum profanacji. No, paradoksalnie, trywialnie, czy może nawet bardziej kubistycznie, trzeba było przeciąć statuę tu od szyi Bismarcka w dół, także cokół jechał przez Niemcy osobno, głowa <clears throat> jechała osobno. Oczywiście zostało to potem na miejscu zmontowane. I w tym Knispberg, krótko przed pierwszym głosowaniem, doszło do tej największej demonstracji. Już nie będę <clears throat> patował, jakie tam leciały słowa i hasła. W każdym razie istotne jest, że do plebiscytu tego pierwszego w lutym 20 roku napięcie tylko wzrastało. Nie do końca, podobnie jak w Poznańskim, nie do końca można powiedzieć, że był konflikt narodowościowy i tak w 100% Niemcy, Duńczycy znajdowali się po obydwu stronach barykady. To było bardziej takie, tak jak powiedziałem na samym początku, bardziej metysażowe zjawisko. Były przecież małżeństwa mieszane, tak samo jak w Wielkopolskim, prowincji poznańskiej na początku XX wieku. Zdumiewająco dużo było właśnie tych małżeństw mieszanych. To samo odnosi się do tego regionu, ale plebiscyt przeciął to rzeczywiście jak miedź tego gordyjskiego węzła. Pierwsze głosowanie, czyli dla tej północnej części plebiscytowego obszaru z 10 lutego 20 roku, 75% za Danią, 25% za Niemcami. Czyli sprawa oczywista. Poproszę o kolejne <clears throat> zdjęcie. Nie będę się rozwodził, jak to wyglądało w poszczególnych powiatach, ale na południu tego plebiscytowego pierwszego obszaru, czyli w Szlezwiku Północnym, niektóre miasta, same miasta opowiedziały się za pozostaniem przy Niemczech. Na przykład Apenrade czy Sonderburg. Tam była niewielka większość, 55%, która była za Niemcami, ale cała wieś opowiedziała się mniej więcej 80 do 20% za Danią.
W drugiej rundzie głosowania w południowej części Szlezwiku w marcu 20 roku wynik był również jednoznaczny, ale już odwrotny, mniej więcej 3/5 za Niemcami, 2/5 za Danią. Niektóre powiaty, jak na przykład Trondheim na południu, trzeba było podzielić, by uwzględnić wyniki tego referendum. Dla Danii był to oczywiście wielki rewanż za porażkę w 1864 roku, no i ten triumf z wielką rozkoszą celebrowano. Natomiast po niemieckiej stronie dominowała złość, że wyniki właśnie w tych miastach Apenrade, Sonderburg, Tondern zostały zignorowane. Niemcy po referendum z tej części <clears throat> północnej przewędrowali w większości do części południowej. Duńczycy zrobili to samo z południa na północ. Natomiast na poziomie państwowym już Republika Weimarska próbowała dokonać rewizji traktatu, oczywiście pokojowo. Były próby pertraktacji, by dokonać korekty granic, ale one wszystkie wzięły w łeb. W 20 roku, w połowie czerwca, przekazano północny Szlezwik Danii i tym razem Dania wzięła podwójny odwet na Niemcach, bo <clears throat> wprowadzili politykę silnej nacjonalizacji, głównie szkolnictwa, więc Niemcy musieli uczyć się, <clears throat> ci, którzy nie wyemigrowali, musieli uczyć się duńskiego. Interesujące jest to, <clears throat> już kończę, że rząd Hitlera także po zajęciu Danii w 1940 roku gwarantował jej terytorialną integralność. Dla wcześniejszego okresu jest dosyć łatwe wytłumaczenie, ci wszyscy nacjonaliści niemieccy byli proweniencji chrześcijańskiej, ewangelickiej. No i to oczywiście czyniło taki ideologiczny gród mariański między ideologią III Rzeszy a tymi nacjonalistami niemieckimi w Szlezwiku. Natomiast te animozje nie wygasły w czasie II wojny światowej między Duńczykami a Niemcami i dopiero po 1949 roku ukonstytuowaniu się Republiki Federalnej Niemiec te wzajemne gwarancje o traktowaniu z respektem mniejszości narodowych uśmierzyły konflikt duńsko-niemiecki w Szlezwiku, no a finału dokonało utworzenie Unii Europejskiej. Dziękuję bardzo.